Rozumiesz? Że ona nie stoi. No daj spokój, no tak kurwa nie robi się.
Nie, no ja wiem.
Tylko tu uważaj dalej, dalej to ci będzie, wiesz,
To ja wiem. O. Tu już się topię. O. A tako rów powinien być. I to.
chociażby dlatego, że on był tutaj nigdy.
No.
Ja jeszcze Giercia pomagała, kurwa, mnie to kosztowało dużo ten rów tutaj zrobić wtedy.
Ja wiem, bo i, i, i u nas kopali, i ten sąsiad. O, tu ładnie płynie.
Tak nie można robić, kurwa. To nawet, widzisz, nawet Kutas nie porozmawiał nigdy, kurwa, czy to, że zasypie, że co. Wiesz, nigdy, wiesz, nie było słowa. To uciekał zawsze. Kiedyś raz, wiesz, on tu przyjechał, ja widział, po, podeszłem, a będzie dobrze, a będzie dobrze, synek ten. A on nie rzucał się, ja do niego nie rzucał się, wiesz.